Będąc singlem, bądź też mając niewielką rodzinę, raczej wybierzemy samochód, który będzie nie za dużych rozmiarów. Jeżeli natomiast jeździmy dużo w trasie, prawdopodobnie sięgniemy po diesla. I tak rynek samochodów nowych, jak i używanych oferuje nam bardzo szerokie spektrum, poczynając od niewielkich samochodów miejskich, które mogą być wygodne mimo wszystko, a kończąc na kompaktowych suwach czy też crossoverach.
Kierowcy, którzy od swoich samochodów oczekują dostarczania emocji podczas pokonywania kilometrów z punktu A do punktu B, najprawdopodobniej swoje kroki skierują do salonów takich marek jak B M W, Alfa Romeo czy Audi. I my dzisiaj skupimy się na jednym z modeli B M W, które ma dosyć szeroką gamę proponowanych modeli, zaczynając od kompaktowej jedynki, kończąc na siódemce, która jest, y, ogromną limuzyną. My dzisiaj przyjrzymy się samochodowi, który w dwa tysiące dziewiątym roku zupełnie zaprezentował coś nowego, jeżeli chodzi o B M W, i tutaj w dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, co to za auto.
Zapraszamy Was na test. Jest to B M W X jeden, czyli niby taki S U V, a niby taki trochę podniesiony kompakt, a ten konkretny egzemplarz jest modelem z roku dwa tysiące czternastego.
W tym odcinku przyjrzymy się trochę bliżej. Zobaczymy, jak sprawuje się po sześciu latach użytkowania. Wyposażony jest w dwulitrowy silnik diesla i ośmiostopniowy automat Z F i oczywiście napęd na tył, jak to w B M W.
It's not a game, it's a rich thing. Jak widzicie, ta B M K ma dołożony seryjny M-Pack, czyli mamy zmieniony zderzak przedni na taki bardziej sportowy z większymi wlotami. Mamy dołożone, e, nakładki progowe, czy też felgi M-pakietowe. Dodatkowo został tutaj zastosowany, e, taki pakiet Shadowline, który sprawia, że, e, listwy wokół drzwi oraz relingi są w takim kolorze czarnym, połyskującym. No i zagląd-, e, zaczynając od przodu samochodu, no to widzimy dość długą maskę z fajnymi przetłoczeniami, światła LEDowe, normalnej wielkości nerki. Jak widzicie, linia boczna tego samochodu jest w miarę prosta i elegancka, czyli coś, czego wszyscy dobrze znamy B M W. Mamy dość dużą powierzchnię przeszklenia, jedno dominujące przetłoczenie biegnące od przednich błotników aż do tylnych klamek i w miarę mocno ści-, w miarę mocno ściętą, e, linię tylnej szyby. Chodźcie teraz, przyjrzymy się bliżej, e, tyłowi samochodu. No i tak tutaj widzimy światła w formie takich przekrzywionych łezek, pojedynczą końcówkę układu wydechowego oraz, e, w miarę fajnie zaprojektowaną klapę i znak charakterystyczny B M W, płetwę rekina. Zaraz zajrzymy sobie do bagażnika. A w bagażniku na oko czterysta dwadzieścia do czterysta trzydzieści litrów. Przyjemne materiały, aczkolwiek na pewno nie najlepsze w klasie. Mamy schowki po obu stronach, podnoszoną, e, podłogę bagażnika z dodatkowym miejscem. Tą podłogę możemy sobie zablokować, jak widzicie.
Oraz półkę zamiast tylnej rolety. Konfigurując sobie takie B M W X jeden w salonie, mieliśmy do wyboru kilka pakietów stylistycznych. Jednym z nich był właśnie ten wcześniej wspomniany M-pakiet. Kolejną opcją była wersja standardowa, czyli bez żadnych dokładek, bez żadnych wyróżników. Oraz mogliśmy sobie wybrać taki pakiet pseudo-offroadowy, który tutaj po bokach i z przodu oferował nam takie e, srebrne listwy, srebrne wykończenie, że niby taka blacha, coś takiego. Oraz e, w środku oferował nam różne kolory tapicerek. A teraz zajrzymy sobie pod maskę. I tak pod maską, wszystkim dobrze znany z B M W dwulitrowy turbodiesel. Może się nie wydawać, ale seryjnie ten samochód wyszedł jako szesnaście D, czyli mieliśmy tutaj raptem sto szesnaście koni bodajże. No i to B M W, więc właścicielowi było trochę mało. W związku z tym została podniesiona moc do około stu siedemdziesięciu koni. Mówiąc o awaryjności, no wiele się słyszy o tych silnikach, aczkolwiek tak naprawdę jedną rzeczą, która lubi się psuć, na którą trzeba uważać, no są turbiny.
Przyjrzymy się teraz dokładniej wnętrzu naszego dzisiejszego bohatera. Zaczniemy od pozycji za kierownicą. Tak, dla mnie przy stu osiemdziesięciu centymetrach wzrostu zajęcie pozycji za kierownicą w tym samochodzie nie stanowi najmniejszego problemu. Auto jest podniesione, także łatwo zajmę pozycję za kierownicą. Tak jak widzicie, miejsca mam tutaj pod dostatkiem przy zachowaniu właściwej pozycji od prawidłowej. E, jedynie czego tutaj tak naprawdę mi brakuje tak na pierwszy rzut oka, to przy pozycji, którą zajmuję obecnie, nie mam za bardzo co zrobić ze swoją prawą dłonią, ponieważ nie mamy tutaj podłokietnika, ale to za chwilę sobie zobaczymy dokładniej. Zobaczymy teraz, jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o miejsce z tyłu. Można powiedzieć, że podobna sytuacja. Mogę tutaj bardzo wygodnie usiąść, jeżeli chodzi o miejsce nad głową, mam go dostatek, tak samo moje kolana nawet nie dotykają do fotela. Mogę tutaj naprawdę wygodnie usiąść i myślę, że podróżowanie na tylnej kanapie też jest naprawdę w porządku. Zasiadając we wnętrzu X jeden, w pierwszej kolejności zwrócimy uwagę na bardzo fajną tapicerkę z Alcantary, którą tutaj mamy obite całe wnętrze. Robi to naprawdę bardzo fajne wrażenie i czuć, że jest też dobre jakościowo. Poza tym cały kokpit można powiedzieć, że będzie nam dobrze znany, ponieważ jest tutaj sporo zapożyczeń z B M W serii trzeciej, dokładnie E dziewięćdziesiąt, szczególnie jeżeli chodzi o zegary i tutaj ten kokpit środkowy bardzo, bardzo mi tutaj to przypomina. Jedynie co tutaj umieszczenie komputera pokładowego jest trochę inne i tutaj w tym wypadku moim zdaniem jest, y, fajniejsze. Bardzo ładnie jest wkomponowany ten ekran tutaj w deskę rozdzielczą. Co prawda tutaj ten konkretny, mm, przypadek jest to aftermarketowy system audio i tak samo tutaj, jeżeli zwrócicie uwagę na Ten przełącznik od iDrive też widać, tak naprawdę tylko on zdradza, że to nie jest oryginalne rozwiązanie od B M W. I tutaj tak też w, poza kamerami sprawdziłem sobie, jak to wygląda, jak to wpłynęło na spasowanie tego wnętrza. I tutaj zastanawiam się, czy to jest zasadą w B M W X jeden, czy w tym konkretnym egzemplarzu, co spowodowane jest właśnie tymi przeróbkami systemu rozrywki. Ale jeżeli dotkniemy, zaczniemy sobie tutaj dotykać, to słyszymy, że ta deska tutaj bardzo, bardzo mocno nam się odzywa. Nie mieliśmy takiej sytuacji w E dziewięćdziesiąt, które miało prawie trzysta tysięcy przejechane, a tutaj naprawdę bardzo, bardzo głośno nam się to odzywa. Sprawdzimy też potem po drodze w ruchu, czy to też będzie aż tak uciążliwe. Bo powiedzmy sobie szczerze, na co dzień nie, nie sprawdzamy tego w taki sposób, czy nam tutaj się będzie to odzywało, czy też nie. E, ogólne wrażenie z tego wnętrza jest raczej pozytywne, bo jest fajnie zaprojektowane, wszystko jest pod ręką, ale to tutaj można powiedzieć, że B M W od zawsze tak było, że wszystkie te funkcjonalności były zawsze skierowane pod kierowcę, tak żeby kierowca mógł jak najwygodniej sobie tutaj tym autem podróżować i, i tutaj też to, też to mamy. Przechodząc dalej do y, tunelu środkowego, mamy tutaj dwa cup holdery. Tak jak wspominałem, brakuje trochę podłokietnika, ponieważ tutaj z prawą ręką nie za bardzo mamy co zrobić. Mamy tutaj też nieduży schowek na dole konsoli. Ergonomia samochodu jak na taki rodzinny samochód jest całkiem w porządku. Myślę, tutaj też w boczkach drzwi znajdziemy dużo miejsca na schowanie różnego rodzaju rzeczy i tutaj na pewno całą rodziną będziemy mogli wygodnie podróżować. Nawiązując jeszcze do jakości wykonania tego wnętrza, to poza tymi trzaskami tutaj w desce rozdzielczej, to ogólnie materiały zastosowane tutaj do wykończenia tego wnętrza są naprawdę przyjemne, tak w dotyku tutaj, jeżeli chodzi o ten daszek, czy tutaj boczki drzwi, jest naprawdę, naprawdę w porządku. Jeżeli chodzi o jakość wykonania tych guzików i tak dalej, to tak samo, tak jak mieliśmy w E dziewięćdziesiąt, nic tam się nie wyciera, gałka zmiany biegów też jest bardzo przyjemna, tak stylistycznie też miła dla oka. Yy, także tutaj naprawdę ten samochód robi dobre wrażenie, wrażenie wizualne, jednak yy, zaskakująco mocno odzywa się to wnętrze, pomimo tak niedużego przebiegu. Zobaczymy teraz, jak auto nam się, nam się budzi do, do życia. Fajne, duże, masywne drzwi, też na to warto zwrócić uwagę. Trochę staromodny kluczyk, ale auto odpala od dotknięcia. Na sam widok kluczyka można by powiedzieć. Zaczynamy test drogowy.
Przechodząc do jazdy tym samochodem, to pierwsza taka, wydaje mi się, najbardziej istotna kwestia, no to z racji tego, że jedziemy B M K, jest to prowadzenie. W tym egzemplarzu mamy M-pakietowe zawieszenie, które jest obniżone, usztywnione i z racji na dość krótki rozstaw osi czujemy to. Chociaż to nie sprawia, że samochód jest niekomfortowy, po prostu jest tutaj dosyć sztywno, ale nie mamy najmniejszego problemu z tym, aby pokonywać drogi, gdzie występuje co i rusz jakaś dziura.
No i tak, e, w kwestii samego zawieszenia z przodu, z tyłu mamy tutaj wielowahacz. I to naprawdę daje fajne odczucia w jeździe, dlatego że samochód jest, e, z jednej strony sprężysty, a z drugiej strony naprawdę mamy, e, bardzo takie pewne odczucia w czasie jazdy, w czasie wchodzenia w zakrętów, e, w czasie wchodzenia w zakręty. To połączone razem z bardzo bezpośrednim układem kierowniczym, e, daje nam możliwość dość szybkiego pokonywania zakrętów, gdzie nie będziemy musieli modlić się o to, e, aby nie wypaść, e, z trasy. No i to tak o zawieszeniu. Mm, Kolejną kwestią istotną jest silnik. E, moim zdaniem jedna z fajniejszych propozycji w tym samochodzie. No, trzeba też nadmienić, że w B M W w modelu X jeden mieliśmy naprawdę bardzo szeroką paletę silników. Poczynając właśnie od tego najsłabszego diesla stu szesnastokonnego, a kończąc na blisko dwustupięćdziesięciokonnej benzynie. E, więc na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. E, I sam sobie diesel dwulitrowy, no jeżeli znajdziemy egzemplarz, który jest w dobrym stanie, bądź też który ma zregenerowane turbiny, no to przede wszystkim on odwdzięczy nam się dynamiką, dlatego że moment obrotowy jest tutaj dostępny praktycznie od samego dołu. Świetnie współgra z tą, e, automatyczną skrzynią Z F-a. Mm, tak naprawdę jadąc spokojnie, rzadko kiedy jest moment, gdzie wykraczamy obrotami powyżej dwóch tysięcy. To przekłada się na bardzo niskie spalanie, dlatego że tutaj średnio, a samochód dość dużo jeździ po mieście, ten konkretny mamy sześć i pół litra. Jak i również na dość dobrą dynamikę, co może niedługo będziemy mogli zaprezentować. Niby katalogowy mamy tutaj w tej wersji szesnaście D około dwunastu sekund do setki, no to jest bardzo dużo, ale z tą podniesioną mocą do stu siedemdziesięciu koni zeszło to do około ośmiu i pół, dziewięciu sekund i to już jest w miarę przyjemne. W połączeniu właśnie z tym momentem obrotowym, który jest, e, bardzo duży i nisko dostępny. Bardzo, bardzo w porządku auto do jazdy, czy na trasę, czy też do jakiegoś takiego pomykania sobie po drogach krajowych. Wszystko w jak najlepszym porządku. Kolejna kwestia, no to wnętrze, czyli w wersji tutaj M-pakietowej mamy przecudowne fotele, które są, e, połączeniem takiego weluru i alkantary. I dodatkowo one mają pompowane boczki, co i grubsza i chudsza osoba mogłaby sobie znaleźć, e, lepszą pozycję za kierownicą. Zapewniają one nam naprawdę dobry komfort, świetne podparcie lędźwiowe i do tego bardzo dobrze trzymają nas w zakrętach. No i jeszcze samo wnętrze, co Michał Wam wcześniej opowiadał. Mi osobiście się ono podoba. Jest tutaj, panuje tutaj porządek, ład, czarna podsufitka, e, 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 sprawia, że kierowca nie jest rozpraszany. Nie widzimy tutaj odblasków na szybie ze względu na to, z jakiego materiału został, e, została wykonana ta deska rozdzielcza.
No co tu więcej powiedzieć? Piękne zegary, proste wnętrze, ładne, ładne tutaj obudowy, ładne dekory, no sprawia to przyjemne wrażenie. Może sam w sobie samochód nie jest jakichś pokaźnych rozmiarów, ale jak się uprzemy, to i czteroosobową rodzinę tutaj zapakujemy na jakieś niedługie wakacje. Także jak dla mnie bardzo in plus, jeden z fajniejszych samochodów, które mieliśmy okazję jeździć. No i może zaraz będzie okazja tak zobaczyć sobie, jak ten samochód się zbiera. Do tego sam w sobie silnik bardzo przyjemnie brzmi, pomimo że to jest diesel, dość wysoko się kręci. Kiedy dodajemy mocno gaz w zakręcie, nie mamy takiego odczucia, że samochód nam, nas wypluwa przodem. Co prawda ciężko jest też tutaj zarzucić tyłkiem, bo może moc nie taka, ale w zupełności to wystarcza. Samochód prowadzi się bardzo pewnie, czy jak zrobimy w ten sposób. Mamy dość szerokie kapcie, bo z przodu to jest dwieście dwadzieścia pięć, z tyłu jest dwieście pięćdziesiąt pięć. Naprawdę na, na, na nawierzchni o dobrej przyczepności ciężko nam będzie tutaj stracić trakcję. To jest bardzo fajne.
Pierwsze kilometry za kierownicą B M W X jeden dają mi takie poczucie, że ten samochód jest taki, że pozwoli nam się poczuć bezpiecznie. Mamy tutaj wrażenie, że jesteśmy otuleni tym wnętrzem i że wszystko tutaj jest pod kontrolą. To wnętrze nie odzywa nam się aż tak głośno, jak go nie dotykamy tutaj podczas jazdy, także powiedzmy ten mankament, który gdzieś tam wychwyciliśmy przy badaniu wnętrza, można powiedzieć, że odchodzi w niepamięć, ale za to mamy tutaj naprawdę fajny, stabilny samochód, który pozwoli nam przewieźć no już nie taką małą rodzinę, nawet w dłuższą trasę, bo mamy bardzo wygodne fotele, zawieszenie tutaj fajnie wybiera nierówności i w zakrętach też sprawuje się równie w porządku, nie odzywa się póki co, nic nie słyszymy, ale mamy też bardzo dobrej jakości drogę, także zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało na yy, drodze, która gdzieś tam będzie miała jakieś nierówności. Zobaczymy, jak to zawieszenie będzie nam się tam sprawowało. Yy, Wyciszenie jest naprawdę na zadowalającym poziomie, bo przy sześćdziesięciu na godzinę tak naprawdę nie słyszymy nic. Mamy tutaj naprawdę bardzo, yy, bardzo wygodne, fajnie zestrojone auto. Żeby powiedzieć coś więcej o silniku, Musielibyśmy zobaczyć, jak będzie wyglądał jego test sprawnościowy, który za chwilę tutaj sobie przeprowadzę. Ale jeżeli chodzi o spalanie, to przy takiej spokojnej jeździe to myślę, że w granicach sześciu litrów powinniśmy się wyrobić, a jednak trzeba pamiętać, że to nie jest aż taki mały samochód, jakby się mogło początkowo wydawać, tak jakby wskazywała na to jego nazwa, bo X jeden to teoretycznie najmniejszy z gamy S U V-ów dostępnych w B M W. Niemniej jednak nie jest to aż takie małe auto, jakby się mogło wydawać po jego nazwie. Mamy tutaj naprawdę wystarczająco dużo miejsca i auto jest naprawdę przestronne, a zatem komfortowe, bo tutaj też powiedzmy w mniejszym samochodzie ten komfort jazdy niekoniecznie musiałby być aż tak wysoki, jak, jak to wygląda tutaj. Na szczególną pochwałę zasługuje też kierownica, która tutaj jest naprawdę bardzo dobrze wyprofilowana i zrobiona jest z najwyższej jakości materiałów. Tutaj naprawdę można powiedzieć, że B M W zasługuje na duży plus za wykonanie tej kierownicy, bo dosłownie czujemy każdy kawałek drogi na kierownicy. Dobrze przenosi to, co dzieje się na drodze, też na, na kierownicę i tutaj bardzo dużo pewności nam to daje w prowadzeniu. Tak jak widzicie, na nierównych drogach dalej mamy ciszę, spokój, zawieszenie też w zupełności nam nie doskwiera. Myślę, że tutaj całkiem dobrze jest to zestrojone auto. Pomimo tych swoich mankamentów związanych ze, ze strojeniem wnętrza. Mocne hamowanie też dobrze nam auto wyhamowuje, zobaczmy teraz, jak przyspiesza. W miarę równo. <clears throat> Auto w miarę równo yy, się napędza. Tutaj na, przez całym, na, cały, na całym zakresie obrotów to przyspieszenie jest yy, odczuwalne. Nie jest może to specjalnie szybkie auto, ale też no, nie sądzę, żeby to był samochód, który no, do tego został stworzony, żeby tutaj bić rekordy prędkości. Należy tutaj pamiętać, że właściciel dokonał pewnych przeróbek, które sprawiły, że ten silnik generuje teraz sto siedemdziesiąt koni i to zdecydowanie na plus dla tego auta, ponieważ te standardowe sto szesnaście czy sto dwadzieścia koni, nie pamiętam dokładnie teraz, jak to wyglądało, tutaj no zdecydowanie by po prostu było za mało, bo ten samochód byłby takim koniem pociągowym, a nie, nie takim fajnym samochodem, jakim obecnie jest.
X jeden daje nam to, czego moglibyśmy się spodziewać po B M W, czyli dobre prowadzenie i fajne wykonanie wnętrza, mimo tego trzeszczenia przy dotknięciu. Nie czujemy tego, nie słyszymy tego w ogóle przy, y, jeździe, nawet po wyboistych drogach to wnętrze nam się nie odzywa, także to tylko i wyłącznie kwestia, y, dotykania tego, tych elementów sprawia, że gdzieś tam się odzywają, ale w trasie tego, w trasie tego w ogóle nie słychać. A samochód prowadzi nam się pewniej, daje takie poczucie bezpieczeństwa. To jest może z jednej strony nie każdemu to będzie pasowało, bo auto sprawia wrażenie takiego masywnego. Siedzimy tutaj trochę wyżej, ale to nie jest jednak, e, aż tak wysoko jak, e, w X trzy czy X pięć w ogóle. E, tutaj siedzimy sobie raczej tak umiarkowanie, możemy też nisko ustawić fotel i wtedy mamy praktycznie, e, zupełnie kompaktowy samochód. E, ale daje nam na pewno bardzo duże poczucie bezpieczeństwa i to, czego moglibyśmy się spodziewać po aucie, aucie klasy premium. Kończy nam się teren zabudowany. Pozwolimy sobie teraz na test elastyczności. Jedziemy teraz pięćdziesiąt na godzinę i zobaczymy, jak samochód nam zareaguje w momencie, kiedy wciśniemy pedał gazu do końca. Momentalnie budzi nam się do życia. Mamy stówkę. To jest chwila. Bardzo, bardzo dobra elastyczność tego silnika tutaj. Trzeba przyznać, że pod tym względem auto robi dobre wrażenie. Jeżeli chodzi o widoczność w tym samochodzie, to jest ona też na dobrym poziomie. Mamy tutaj wszystko, e, widzimy tutaj wszystko dookoła, co się dzieje z samochodem. W lusterkach też, e, zobaczymy, co mamy za sobą. Tylko jedynie co to nie mam tutaj pewności co do tego lusterka wstecznego, bo tak, e, mamy dosyć małą szybę i tutaj, e, no, bez kamery cofania byłoby trochę ciężko przy parkowaniu tyłem szczególnie. W jeździe miejskiej ten samochód, e, nie będzie, myślę, aż tak uciążliwy do zaparkowania jak, e, powiedzmy Skoda Superb, bo tutaj aż tak długi ten samochód nie jest, ale znowu jego gabaryty nie są aż tak małe, że wciśniemy się w każdą szczelinę jak Smartem. No tutaj też trzeba pamiętać, że mamy tutaj do czynienia już, y, z autem z gamy S U V-ów B M W. Na dłuższą metę jazda tym samochodem mogłaby być, e, jedynie uciążliwa z jednego powodu. Ten, e, brak podłokietnika tutaj w długiej trasie na pewno będzie uciążliwy, ale tak naprawdę to chyba jest jedyny minus, który na tę chwilę gdzieś tam przychodzi mi do głowy, który zauważyłem w trakcie tego Testu. Poza tym auto naprawdę, naprawdę mi się podoba i muszę przyznać, że nie spodziewałem się, że aż tak dobre wrażenie na mnie to auto zrobi. Przechodząc do podsumowania dzisiejszego odcinka, B M W X jeden to naprawdę godne uwagi auto i tutaj w tym wypadku po podniesieniu mocy do stu siedemdziesięciu koni samochód naprawdę dobrze się odpycha. Ta słabsza wersja może nie do końca byłaby, yy, dobra do użytkowania na co dzień, ale myślę, że jako auto naprawdę godne uwagi.
Tak, to prawda. E, czy też e, sami potrzebujemy samochodu, żeby jeździć samemu, czy też mamy niewielką rodzinę. Taki samochód moim zdaniem sprawdzi się świetnie. A z racji tego, że to jest B M W, no to starczy na lata tak naprawdę, ze względu na jego dobre wykonanie.
Jest z nami Adrian, właściciel tego samochodu. Zadałem mu teraz kilka pytań odnośnie użytkowania tego samochodu, jak się sprawuje na co dzień.
No tak, Adrian, bo ten samochód masz już pewien czas, to jest mniej więcej ile?
Dwa lata niecałe.
Dwa lata i przejechałeś?
trzydzieści tysięcy kilometrów.
Czyli taki przebieg, że można powiedzieć mniej więcej coś o kosztach eksploatacji. Jakbyś mógł powiedzieć o takim podstawowym serwisowaniu sa- tego samochodu.
To podstawa będzie olej raz do roku lub co piętnaście tysięcy. Koszt w granicach siedemset złotych. Klocki z przodu myślę, że do czterystu złotych się złapiemy, a z tyłu do tak do trzystu złotych.
Czy ty zadowolony jesteś z tego samochodu?
Tak, jestem bardzo zadowolony. Jedyne co jakby jest minusem, to brak podłokietnika, a tak to reszta jest bardzo fajna.
Podobne wrażenia mieliśmy właśnie podczas testu.
Do przeżycia ten brak.
Tak, ogólnie samochód bardzo fajny, też naszym zdaniem. Tym akcentem kończymy ten odcinek. Adrianowi dziękujemy za użyczenie auta.
Ja również dziękuję.
Zapraszamy Was na kolejny odcinek. Subskrybujcie kanał i do zobaczenia. Cześć!
Na razie.